Witam Państwa. Ostatnie dni przyniosły Polsce niezwykle szkodliwe wypowiedzi. A więc mamy z jednej strony wypowiedź urzędującego prezydenta Andrzeja Dudy, który twierdzi, że ktoś mu powiedział, czy go zapytał, dlaczego w Polsce jest tyle warcholstwa bezczelnego. W opinii rozmówcy prezydenta tak jest, ponieważ od dawna nikogo nie powieszono. A więc prezydent sugeruje w odniesieniu do swoich oponentów, że być może trzeba byłoby ich powiesić, bo są oni zdrajcami. A więc oponentów nazywa się zdrajcami, robi to urzędujący prezydent i jakoś nie spotyka się to z żadną reakcją jego obozu politycznego. PiS tłumaczy tą wypowiedź, że prezydent po prostu się miał odnieść do stanu sędziowskiego, do bezmiaru chaosu w wymiarze sprawiedliwości i to ma uzasadnić jego brutalną wypowiedź. No i mamy również kilka dni wcześniej wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego, który chwali ruch Bąkiewicza, podziękował Bąkiewiczowi za to, że jego ludzie ciałem i rękoma bronią polskiej granicy. Kaczyński wręcz powiedział, że być może przyjdzie czas, że do tych rąk będzie trzeba coś wziąć. Mamy więc samozwańczy ruch obrony granicy, ludzi, którzy po prostu samozwańczo kontrolują obywateli, no nie tylko polskich, awanturują się, doszło do gorszących scen właśnie w Słubicach, gdzie Bąkiewicz tam zrobił awanturę w urzędzie miasta, ponieważ nie rozumiał, dlaczego nie może bezprawnie, bez pozwolenia wieszać swoich banerów. No i mamy wreszcie Grzegorza Brauna, który po raz kolejny przegiął, tak, przekroczył wszelkie granice, stwierdził, że nie było komór gazowych, że to jest właściwie fake, tak, a więc zakwestionował zbrodnię oświęcimską. To się stało zresztą w jednym z mediów polskich legalnie funkcjonujących. No i pytanie, do czego to zmierza, tak? No to wszystko jest naprawdę niezwykle niepokojące. Mamy również prezydenta elekta, który mianuje sobie na szefa BBN-u osobę, która nie ma dostępu do informacji niejawnych, a więc rozumiem, że kompetencje nie są istotne, tylko istotny jest klucz polityczny. To wszystko zmierza w bardzo, bardzo złym kierunku. I kłopot polega na tym, że no niestety to wszystko spotyka się z akceptacją, bo z obojętnością większości społeczeństwa. Znaczy, W Polsce upadają wszelkie standardy, znaczy nie ma standardów, nie ma granic. Niektórym politykom puszczają wszelkie hamulce, no i postępuje jakaś, no nie wiem, demoralizacja, tak? No i niestety, ale ja tą demoralizację widzę głównie po prawej stronie. Widzę to u ludzi, którzy postanowili uznać swoich oponentów za zdrajców. Już taki język o wieszaniu zdrajców stał się, rozumiem, normą, ponieważ takiego języka używa urzędujący prezydent i to jest w porządku, tak, to jest okej. Jakoś nikt nie robi z tego jakiejś tam większej afery. No oprócz takiego ojej, to straszne, to nic się nie dzieje. No i mamy wreszcie sprawę tego nieszczęsnego Brauna, tak? A więc no kim jest Braun? No, Braun to jest zwyczajny pajac, tak? To jest taki normalny, zwyczajny pajac, który po prostu pajacuje, robi po prostu show i to się po prostu mu opłaca, tak? No ale skoro jest bezkarny, tak? Skoro nie spotyka go za to, co robi, żadna kara, żadne konsekwencje, no to idzie dalej, tak? Jakby kolejny krok dalej i państwo jest bezradne. I to jest coś niebywałego, że państwo jest po prostu bezradne wobec takiego oszołoma, tak? Po prostu takiego gnojka, któremu się wydaje, to jest zwyczajny gnojek, ja się jakby nie boję tego słowa użyć. Braun to jest taki zwyczajny gnojek po prostu, gdzieś tam sfrustrowany, że nie ma talentu członków swojej rodziny, po prostu epatuje swoją głupotą, tak? Zgrywa jakiegoś, nie wiem, szlachcica, po prostu zwyczajny gnojek, który powinien dostać po prostu pałką po tyłku, tak? I to tak solidnie. Jakaś dobra ścieżka zdrowia po prostu by mu się przydała, może by się czegoś nauczył. Tak, ścieżka zdrowia takiego gnojka, po prostu nic innego nie przychodzi mi do głowy, to może by się po prostu czegoś nauczył, tak? Natomiast no, kłopot polega na tym, że nic się nie dzieje z tym człowiekiem. Jakby on jest bezkarny, robi sobie co chce, obraża kolejnych ludzi, przekracza kolejne granice i to się dzieje za aprobatą mediów, tak? Znaczy, najlepsze jest to, że to się dzieje w mediach, tak? Ja sam komentowałem w Radiu Wnet. No niestety tam jest taka polityka, że tam się różnych oszołomów zaprasza, to jest wolność słowa tak zwana, podobno na to polega wolność słowa, że każdy oszołom może po prostu powiedzieć to, co ma do powiedzenia, antyszczepionkowcy, jacyś tam płaskoziemcy, inni po prostu inne świry, wariaty i to jest normalne. To znaczy, to nie jest normalne, tak? No ale okej, dlaczego tak się dzieje? No tak się dzieje dlatego, że to po prostu nakręca klikalność i słuchalność, tak? Jakby no, dzięki temu takie medium ma po prostu słuchaczy, tak, widzów, no bo teraz wiele przecież audycji jest robione online jakby również z wideo, więc nawet dzisiaj radia mają widzów i słuchaczy jednocześnie. No i taki Braun, o którym przecież każdy wie, że zrobi skandal, po prostu przyciąga widzów i słuchaczy, tak? No i po prostu robi reklamę takiemu medium. A więc no cóż szkodzi, tak? Zaprosić, potem przeprosić, tak? Za jego wypowiedź. I to jest skandal. Bo my dzisiaj mamy upadek właściwie etyki na każdym Na każdym stopniu państwa, tak, w każdym miejscu państwa mamy upadek etyki dziennikarskiej. Jest takie pojęcie, że dziennikarze są tacy, oj, tacy bezstronni, tak, tacy na przykład jak pan Rymanowski, że oni właściwie są tacy bezstronni i oni tak kierują rozmowy ze wszystkimi. Natomiast no, wszystkie poglądy nie są do zaakceptowania. Tak? To nie jest tak, że każdy pogląd jest do zaakceptowania, że można go promować normalnie w sferze publicznej, że to jest okej. To nie jest okej, tak? No ale rozumiem, że dzięki temu się robi podcasty, dzięki temu się po prostu nakręca klikalność. I na tym polega dzisiaj dziennikarstwo, że nie ma etyki, jest klikalność, tak? Jest klikalność, jest widownia, są widzowie, słuchacze i to jest okej, tak? I oni się tłumaczą tym, że oni są tacy właśnie bezstronni, no i stąd po prostu takie podejście, tak, że zaproszą każdego. No tak, każdego jednego, który nakręci widownię, tak? Mamy takiego Stanowskiego, który ma ten swój, pożal się Boże, kanalik Zero. Nie za bardzo wiadomo, o co mu chodzi, chyba tylko o to, żeby robić burdel, ponieważ startował w wyborach prezydenckich z takim przekazem, że głosujcie na kogo chcecie, ale nie na mnie. No więc, no o co chodziło? Chodziło po prostu o to, żeby robić burdel, tak? Żeby robić sobie promocję, robić burdel. No i co to wniosło? Znaczy, co Stanowski w ogóle wniósł do debaty? Obraził dziennikarkę podczas debaty w TVP. I najgorsze było to, że się nie spotkało żadną reakcją, czyli ja sobie takiego czegoś we Francji na przykład nie wyobrażam, że mamy takiego oszołoma jak Stanowski, który przychodzi na debatę do mediów publicznych, obraża jakiegoś dziennikarza i nikt nie reaguje. Znaczy normalnie to by go po prostu wzięli, wyrzucili za szmaty, by go wzięli, wykopali z tego studia i koniec, kropka, tak? I by nie było w ogóle dyskusji z takim Stanowskim, tak? Znaczy są pewne standardy, musi ich przestrzegać, tak? Natomiast w Polsce nie ma standardów, każdy może przeginać, tak? I <laughs> ja powiem więcej, to co jest naprawdę smutne, to że Trzaskowski przegrał wybory. Dlaczego? Dlatego, że przestrzegał standardów. Znaczy jakby on przegiął na debacie z Nawrockim, jakby zaczął jechać po nim na maksa, no to wtedy by było, że jest męskim mężczyzną, także z facetem. No ale skoro trzymał się standardów kultury, no to się okazało, że jest po prostu nie facetem, ciapą, tak, takim po prostu papciem. No i tyle, tak? I przegrał wybory, ponieważ przestrzegał standardów. I teraz się okazuje, że w Polsce wygrywają ci, którzy łamią wszelkie standardy, którzy przeginają, bo to jest fajne, to się podoba. I taki gnojek, tak? Oszołom gnojek, po prostu pajac jak Braun. Powiem raz jeszcze, gnojek, tak? Zwyczajny gnojek po prostu, jak Braun, ma 1,5 miliona wyborców, tak? Znaczy, 1,5 miliona ludzi uważa, że to jest fajne, tak? Że taki po prostu, to taki pajac gasi świece chanukowe gaśnicą, to jest super. Gdzieś tam zrywa flagi, demoluje choinki, demoluje sprzęt nagłaśniający i to jest fajne, tak? Taki gość przychodzi do kliniki, bierze zakładników i to jest event, tak? Znaczy, no, to są pewne granice, no, szanowni państwo, no jakby, no, żyjemy w świecie realnym, tak? Znaczy, to wszystko nie jest normalne.
A więc taki gnojek jak Braun po prostu powinien zostać no, zwyczajnie pałką po dupie, trzeba powiedzieć sobie to wprost, normalnie po prostu spałować, spuścić odpowiedni po prostu edukacyjny, pouczający, pedagogiczny po prostu, że tak się wyrażę, łomot, zamknąć do celi, niech pan sobie tam posiedzi i czeka sobie grzecznie na wyrok, tak? Tak po niego potraktować, bo to człowiek po prostu myśli, że wszystko mu wolno i we Francji gwarantuję państwu, że tak by to się odbyło, tak? Pana by po prostu zatrzymano, poszedłby sobie do celi z innym panem, ten pan może by mu tam w tej celi uświadomił, że są inne kierunki niż hetero w życiu seksualnym na przykład, tak? I taki na przykład pan Braun wyszedłby z takiej celi już kompletnie zmieniony, uspokojony, ugrzeczniowiony, tak, tak dalej, i tak dalej. A oprócz tego dostałby wyrok za to, że po prostu łamie prawo. A w Polsce to jest normalne, tak? Taki Braun łamie sobie prawo, robi sobie co chce, a ludzie mówią, ojej, to straszne, tak? Kaczyński myśli nad tym, a może to jakaś inspiracja obca, tak, zagraniczna, no wiadomo, rosyjska albo niemiecka, tak, jakby no, nie ma innej opcji, z Rosji albo Niemcy, przecież Kaczyński nie zna innych państw na świecie, tak? A jeszcze są Amerykanie, bo przecież go utrzymują, no to wiadomo, przepraszam. A co robi państwo? No nic, to tutaj pan Bodnar się zastanawia, jaki by tutaj podjąć przepis, prawda, paragraf, tutaj podstawę prawną i tak dalej. Znaczy, nie, no, znaczy to się w głowie nie mieści, tak? Co się w tym kraju po prostu wyprawia, tak? Znaczy, ale to się wyprawia, znaczy okej, to jest tak, że państwo jest słabe, ja się zgadzam i to jest wina rządu, że ten rząd po prostu nic nie może. PiSu rozliczyć nie umiał, było za ciężko, tak? Doszło do tego, że Alfons, chuligan, tak, neonazista, <laughs> wystartował w wyborach prezydenckich i te wybory wygrał. Ten rząd mógł to zatrzymać, też tego nie zrobił, to też było za ciężko. Natomiast no jeszcze to jest tak, że w Polsce żyją też obywatele, tak? I ci ludzie też, uważam, powinni się jakoś odnieść do tego, co się wyprawia. Znaczy, ja bym oczekiwał od ludzi jakiegoś solidnego protestu przeciwko temu, co robi Andrzej Duda. Że urzędujący prezydent sugeruje, że trzeba wieszać oponentów. Rozumiem, każdego, który nie głosuje na PiS, trzeba go powiesić, tak? Po prostu mówi pan prezydent i to jest w porządku, tak? Oczekiwałbym, żeby ludzie się jakoś sprzeciwili temu, że jakiś oszołom, tak? Robert Bąkiewicz, złodziej zresztą, facet, który ma no, różnego rodzaju afery finansowe, z których się musi tłumaczyć, damski bokser, tak, zwyczajny kryminalista i on jest wielkim obrońcą, tak, granicy polskiej. Ma jakąś tam bandę oszołomów i ci ludzie Chodzą, zaczepiają ludzi, jeszcze wchodzi do urzędu, ma pretensje, że nie może wieszać banera, na którego nie ma pozwolenia, tak? I to jest w porządku, także jakiś oszołom po prostu, zwyczajny złodziej, taki po prostu gość, chuligan, tak? Zastrasza ludzi, wyręcza państwo i tutaj pan Bodnar zastanawia się nad tym, co z tym zrobić, a może podjąć jakieś tutaj konkretne przepisy, a może by zadziałać jakoś gdzieś. No to działaj pan, tak rób pan coś z tym, ja nie wiem, znaczy, no to kto ma robić? Ślepak coś ze Strasburga ma robić, czy to się w głowie nie mieści? Gdzie ten pan Bodnar z tym panem Siemoniakiem są, co oni w ogóle robią, czym oni się w ogóle zajmują, tak? Znaczy, czy mają czas między konferencjami prasowymi, żeby zrobić cokolwiek, po prostu to się w głowie nie mieści. Natomiast to też jest tak, że my musimy powiedzieć nie, tak? I musimy też wiedzieć, w jakim jesteśmy miejscu. Szanowni Państwo, to jest tak, że historię nie zna się po to, żeby znać daty, tylko zna się po to, żeby wyciągnąć jakieś wnioski. I kiedy widzimy pewne zdarzenia w teraźniejszości, to powinno nam się zapalać jakieś światełko, tak? Jakaś lampka, która nam mówi, o, coś jest nie tak. No i w ostatnich dniach obchodziliśmy bardzo smutną rocznicę, 30. rocznicę zbrodni, tak, ludobójstwa w Srebrenicy. I co tam się wydarzyło tak naprawdę? Znaczy ci ludzie sobie żyli normalnie, muzułmanie, Chorwaci, tak, Serbowie, było wszystko okej. Ludzie żenili się między sobą, były rodziny, budowali domy, byli sąsiadami, było wszystko w porządku, a tam ludziom odbiło, tak? Bo się okazało, że ktoś jest Serbem, a ktoś jest Chorwatem, bo się okazało, że a jedni to mieli czetników, a jedni to z kolei byli wspierani przez Osmanów w przeszłości i tam są jakieś spory, bo tamci mają więcej ziemi, a tamci mają mniej ziemi, bo im dało Imperium Osmańskie za przodkom za służbę w wojsku, tak, a Serbowie czuli się poszkodowani i ktoś wymyślił sobie Wielką Serbię. No i co? Ludzie zaczęli się zabijać, tak, sąsiad sąsiada zaczął zabijać, zaczęli ludzie sobie podrzynać gardła, gwałty i co? No i nic, tak? I co dzisiaj mają, tak? Jugosławia tak naprawdę była najlepiej prosperującym państwem w bloku komunistycznym. Znaczy jasne, że Jugosławia nie była de facto tak w RWPG, nie była jakby członkiem no, tego bloku sowieckiego, natomiast no, była blisko i faktem jest, że jakby no, jeśli by tam się nie podziało to, co się podziało, to po upadku muru berlińskiego to no, naprawdę miałby szansę na duży rozwój, tak? A oprócz tego jakby był świetnie położony, z dostępem przecież do morza, do przecież, a więc turystyka, nawet mi trochę przecież przemysłu, no naprawdę wyglądało to całkiem obiecująco, ale nie okazało się, że trzeba się zabijać, tak? O co? No bo ten jest Chorwatem, ten jest Serbem, ten jest Bośniakiem, bo jakieś tam spory przeszłości. I to się właśnie tak zaczynało, tak jakieś po prostu brutalne wypowiedzi. Pojawili się Jacyś tacy ludzie właśnie jak Braun, tak? I oni raptem zaczęli być ważni. Tacy ludzie jak Ratko Mladić, tak? Karadżić i inni. Oni zaczęli być ważni po prostu, tak? No bo ktoś ich słuchał. To się właśnie tak się zaczynało powoli od takich wypowiedzi, na które ludzie byli obojętni, tak? Jedni byli obojętni, inni się bali reagować, jeszcze inni uznawali, że mają swoje sprawy, no i się zaczęło, tak? Po prostu ludzie ludzi zabijali, nawet sami nie wiedzieli po co, z jakiego powodu. Polecam Państwu, jest taki świetny film pod tytułem Savior. Wojna w Bośni widziana oczami Amerykanina, tak? Najemnika, który tam pojechał służyć w armii serbskiej, tak? I właśnie ten film pokazuje świetnie, na czym ta wojna polegała. Właściwie na tym, że sąsiad sąsiada zabijał, nawet nie za bardzo wiedział dlaczego, za co, po co, ale po prostu sąsiad wrogiem, to się po prostu zabijali nawzajem. Jedni gwałcili drugich, tak? Bośniacy, muzułmańscy Bośniacy gwałcili serbskie kobiety, Serbowie gwałcili muzułmanki, tak? I było super, tak? Jakby tak wyglądała ta wojna. I co oni z tego mają? No nic z tego nie mają. Tak 30 lat po wojnie i grozi im kolejna wojna, bo jakiś wariat Milorad Dodik tak wymyślił sobie, że jest ważny i po to, żeby chronić swoich własnych interesów, swojego własnego tyłka, po prostu grozi implozją w Bośni, tak, Hercegowiny, bo grozi odejściem Republiki Serbskiej. No i no niestety tak, taki oszołom jak Milorad Dodik też ma swoich zwolenników, tak? Ci ludzie nie rozumieją, że to jest gość po prostu, który broni swojego tyłka, swoich interesów i dla swoich interesów po prostu chce zrobić po prostu <laughs> kolejną rozpierduchę, tak, w Bośni. To wszystko. Natomiast no, tak samo jak w Polsce, tak? No niestety ludzie go popierają i dzisiaj mamy problem, tak? A więc, szanowni państwo, no to, co dzieje się w Polsce, naprawdę jest no, niezwykle niebezpieczne, bo naprawdę Polska osiągnęła duży sukces. Przecież nigdy się w Polsce nie żyło tak dobrze w historii, jak żyje się teraz. No kiedy w Polsce było tak dobrze? No sorry, no przecież naprawdę w Polsce żyje się dobrze, tak? Kraj się rozwija. Okej, ma swoje kłopoty, jak wszędzie, ale się kraj rozwija, tak? Natomiast no, ludzie po prostu ludziom gotują straszny los, bo mamy ludzi, którzy po prostu to niszczą, tak? Jakby ja nie rozumiem za bardzo, czego chce ta polska prawica, znaczy do czego oni dążą, do wyjścia z Unii Europejskiej, co oni chcą stworzyć, jakąś, nie wiem, wielką Polskę, Polskę Jagiellońską, która właściwie nigdy nie zaistniała, mówią o jakimś imperium, jakimś czymś, gdzie, z kim imperium, gdzie, jak, znaczy Polska musi się integrować z Unią Europejską, musi po prostu się rozwijać tam, gdzie jest, tak? Natomiast mamy ludzi, którzy opowiadają bzdury, jakieś straszne bzdury i w te bzdury wierzą i jakby i za chwilę po prostu zniszczymy, tak? Zniszczymy ten dorobek, 35-letni dorobek, który naprawdę no jednak w Polsce dużo wniósł, tak? No przecież to ostatnie 35 lat To były lata dla Polski niezwykle udane, od kiedy padł komunizm, padł mur berliński. No to w Polsce naprawdę, no przecież doszło do wielkiego postępu. Okej, nie wszystko było super, nie wszystko się udało, ale jednak no, to są lata udane. I teraz co chcecie, co wprowadzać, nie wiem co, Białoruś, faszyzm, tak? Znaczy, czego tak naprawdę chcecie? Co ma w Polsce być? Jaka to ma być Polska? Gdzieś, nie wiem, wyizolowana? Gdzie? Może Polska, która pójdzie na wschód? Do Putina wam tak spieszno? Do Putina chcecie, tak? Latami Polacy walczyli po to, żeby się oddzielić od Rosji, a teraz co? Ruskie standardy chcecie wprowadzać? A inni na to pozwalają, nic nie robią z tym, tak? Są obojętni, a więc nie, no, po prostu to jest czas, żeby sobie zdać sprawę z tego, że dzieje się naprawdę źle. Czy w Polsce upadły standardy, upadły wszelkie standardy. I to w imieniu czego? Źle pojętej wolności słowa, tak? Bo ludziom się wydaje, że wolność słowa to znaczy, że wolno wszystko. Znaczy, to nie znaczy, że wolno wszystko, znaczy, to nie jest tak, że wolność słowa polega na tym, że można powiedzieć wszystko, nawet najgorszą głupotę. Nie, są pewne granice, tak? I wolność słowa moja kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność innego, a w Polsce nie ma takiego podejścia. Jest złota wolność, wolność domku w swoim domku, to jest w porządku, tak? Tak powinno być. A więc każdy oszołom może powiedzieć, co chce, tak? I to jest okej. I nie ma nikt prawa mu tego zabronić, tak? Dziennikarze w swoim własnym interesie zapraszają po prostu oszołomów po to, żeby nakręcić sobie klikalność, to jest w porządku, tak? I tłumaczą to wolnością słowa. Władza nie robi nic, ojej, bo się jeszcze ktoś wkurzy i nie zagłosuje, sondaże pójdą w dół, a zresztą władza jest podzielona, bo właściwie nie wiadomo, która władza, bo PSL chce tak, a Koalicja Obywatelska chce tak i nie robi nic. I to jest w porządku, tak? A ludzie są po prostu obojętni, uważają, że to jest okej. To nie jest okej. Znaczy, to, że prezydent Polski mówi, że trzeba wieszać oponentów, to nie jest okej, tak? To, że Jarosław Kaczyński, prezes obozu politycznego, który jest w opozycji, ale jest największy obecnie, największa partia w Polsce, mówi, że trzeba za chwilę wziąć coś do rąk, tak będzie trzeba walczyć. Znaczy, o co chce Kaczyński walczyć, z kim on chce walczyć, z kim i po co, tak? Z kim on chce walczyć? Gdzie on ma tego wroga? Znaczy, Polacy mają brać broń do ręki, żeby walczyć z kim konkretnie? Z Niemcami, z Rosją, czy nie wiem, czy może z oponentami, tak? A może chodzi o to, żeby takie właśnie SA stworzyć, tak? No bo chyba o to chodzi, no. Jak ja widzę, że prezydent, urzędujący prezydent elekt, tolerują Bąkiewicza, jego oszołomów, takiego hołotę, bo ja nazywam ten ruch obrony to jest zwyczajna hołota, tak? To jest po prostu idioci, którzy albo dali się gdzieś tam omamić jakimiś tam głupotami, tak? Albo jacyś tam regularni neonaziści po prostu, chuligani, kibole, to jest zwyczajna hołota, ten ruch obrony granic po prostu to jest hołota, koniec, kropka. I trzeba to nazywać po imieniu.
Natomiast ta hołota jest tolerowana, dlatego że, no wiadomo, to są wyborcy, ale kto wie, być może za chwilę to będzie jakieś zbrojne ramię, tak, prawicy, jakieś zbrojne ramię prawicy, które będzie, nie wiem, czyściło ulicę, tak, z elementu, z ludzi niebiałych, a może za chwilę niepełnosprawnych, tak, jakby ludzi niepotrzebnych w społeczeństwie. Tego chcemy? Znaczy, nie no, po prostu jest czas powiedzieć stop, tak, znaczy to się musi po prostu zakończyć i takie gadanie jak nie w Polsce, to nie wystarczy, to muszą być podjęte działania, tak, a więc mówię wprost, taki Braun po prostu powinien być solidnie spałowany, tak żeby na tyłku nie siadł przez 3 lata, spędzić sobie kilka dobrych miesięcy w celi, usłyszeć wyrok po prostu i tyle. Po to, żeby każdy widział, że takie działania jak Brauna po pierwsze się nie opłacają, po drugie są nielegalne, nie do przyjęcia. Bo skoro państwo nie robi nic, to jest taka zachęta dla kolejnych oszołomów jak Braun, żeby to robić, tak? No bo skoro nie ma w konsekwencji, a to się opłaca, no bo przecież nakręcamy sobie klikalność, oglądalność, zwolenników to się po prostu opłaca, no to się to robi, tak? A więc państwo jest od tego, żeby położyć temu tamę. I Braun stał się pewnym symbolem, sam tego chciał, a więc po prostu mówię, solidnie spałować, spuścić solidny łomot, taki odpowiedni, tak? Edukacyjny, pedagogiczny, tak jak po prostu niektórzy umieli to robić i powinni umieć to robić nadal, do celi, niech sobie tam Braun posiedzi, najlepiej z jakimś współlokatorem, który mu tam uświadomi, że są różne płcie i różne sposoby na miłość, tak? No i później wyrok i koniec, kropka. Natomiast my jako społeczeństwo też musimy powiedzieć sobie wprost, że nie możemy akceptować wypowiedzi takich, jakich się dopuszcza Andrzej Duda czy Jarosław Kaczyński. I tutaj ja oczekiwałbym no więcej jednak działalności społecznej, tak? A więc no nie wiem, przecież każdy ma profile, tak, w przestrzeni wirtualnej, jakieś komentarze, po prostu wypowiedzi, że się na to nie zgadzamy, tak? No być może, nie wiem, jakieś manifestacje, jakieś protesty, jakby, żeby ta część społeczeństwa, która się nie zgadza z tym, co się dzieje, po prostu zaprotestowała, jakkolwiek pokazała, że się z tym nie godzi, tak? No przecież kiedy zaostrzono prawo aborcyjne, to kobiety potrafiły wyjść na ulicę, tak? A tutaj nikt nie może wyjść na ulicę ani zrobić niczego, kiedy Duda mówi, że powiesi swoich oponentów, Braun mówi, że właściwie nie było Holokaustu, a Kaczyński mówi, że trzeba brać broń do ręki, żeby walczyć z wrogami PiSu, tak? I nikt z tym nic nie robi. I jedyne, co my słyszymy, to jest ojej, to straszne. Znaczy, To się w głowie nie mieści i ja nie chcę przesadzać, tak? Nie chcę jakby, no, ale naprawdę no, uczcie się z historii, no bo mówimy ciągle o II wojnie światowej, ale przecież mamy coś, co mówimy, że mamy jakby zbrodnie i wojnę w Jugosławii, tam jakby sąsiad sąsiada zabijał. No nie wiem, czy my się mamy w Polsce zabijać, mamy do siebie w Polsce strzelać, a więc to jest czas, żeby powstały jakieś konkretne standardy, bo one są wszystkim potrzebne. Naprawdę, od lewa do prawa potrzebujemy standardów, tak? Których się wszyscy będą trzymali. I one muszą w końcu powstać w Polsce. No to nie może być tak, że jest taki chaos, taki burdel na kółkach, że każdy robi co chce i to jest okej, tak? A czy to zmierza do chaosu, to zmierza do upadku państwa. I jak państwo upadnie, na tym nikt nie zyska, więc jest potrzebna reforma statusu dziennikarza. Musi być konkretna karta dziennikarska, w której jest napisane, co dziennikarzowi wolno, a co nie wolno. Po prostu są poglądy, które powinny być zwyczajnie wykluczane ze sfery publicznej. Nie może być tak, że każdy pogląd jest do przyjęcia. Nie, znaczy jeśli ktoś twierdzi, albo wiemy, że stwierdzi, bo znamy jego poglądy na antenie, że nie było Holokaustu, to się po prostu go nie zaprasza, tak? I koniec, kropka. No bo każdy wie, kim jest Grzegorz Braun. Jeśli Radio Wnet go zaprasza, to chyba nie może być złudzeń co do tego, co on tam nawyrabia, tak? A więc bądźmy poważni, to medium wiedziało, co robi, jest współwinne za jego wypowiedź, tak? No i właśnie, może jakaś kara dla tego medium, tak? Może coś by się w końcu mogło podziać w związku z tym, co się wydarzyło, tak? A więc państwo powinno zacząć działać, tak? I robić w końcu coś. Ale obywatel też powinien sobie uświadomić, że bez obywatelskiego oporu wobec tego, co się dzieje, tej faszyzacji Polski, która postępuje, no Polska po prostu przejdzie w ręce faszystów, tak? A więc pamiętajmy, że Polska jest naszą wspólną własnością. Jeśli państwo nie zrobicie nic, to się potem nie dziwcie, tak? Nie zdziwcie się, jak Bąkiewicz będzie, nie wiem, ministrem spraw wewnętrznych albo ministrem spraw sprawiedliwości, tak? No skoro Cenckiewicz może być szefem BBN-u, to czemu Bąkiewicz nie może być ministrem spraw wewnętrznych na przykład albo sprawiedliwości? A dlaczego na przykład Braun nie mógłby być premierem, tak? Dlaczego nie? No do tego to zmierza, tak? A więc naprawdę obudźcie się, szanowni państwo, zacznijcie robić coś, tak? Jakoś po prostu się sprzeciwiać temu, co się w Polsce dzieje, jakoś po prostu mówić nie, robić cokolwiek, tak? No bo jeśli nie, to za chwilę naprawdę Polska będzie państwem faszystowskim, tak? I to za bardzo krótką chwilę, więc to zależy od was. Albo się sprzeciwicie, albo to się po prostu stanie. A więc to jest naprawdę czas na sprzeciw. Natomiast chciałbym powiedzieć tym wszystkim naprawdę, którzy się po prostu dają niestety oszukać i wykorzystywać. Naprawdę, ja rozumiem, że nie wszystko w Polsce się udało, ale te 35 lat to były lata udane. Integracja Polski z Unią Europejską to był okres udany, tak? Sami wysyłacie swoje dzieci na Erasmusa, jeździcie po Unii Europejskiej, korzystacie z tej Unii Europejskiej, a tak krytykujecie, a więc no, zauważcie, że jednak to wszystko było jednak dobrą decyzją i to szło w dobrym kierunku. A więc naprawdę Zastanówcie się nad tym, co robicie i po prostu opamiętajcie się. Opamiętajcie się, póki jeszcze czas, tak? Bo jak już dojdzie do tragedii, to już potem będzie trudno to zatrzymać, a więc mam nadzieję, że jednak jedni po prostu w Polsce powiedzą nie, tak się sprzeciwią temu, co się dzieje, a inni się przynajmniej choć trochę opamiętają, żeby tacy ludzie, takie gnojki, tak zwyczajne gnojki jak Braun i oszołomy jak Kaczyński czy Duda, po prostu nie byli w stanie budować kapitału politycznego na nienawiści. Bo to jest tak, że ci ludzie oni nie myślą o was, oni myślą tylko o sobie. Im się to po prostu to opłaca, tak? Ten hejt się opłaca. No i dlatego, że się opłaca, to się na tym po prostu buduje kapitał, tak? A więc no, nie służmy innym, służmy Polsce. A polską racją stanu jest to, żeby Polska była w Europie i nade wszystko, żeby nie była faszystowska, tak mi się wydaje. A więc opamiętajcie się, rodacy, póki jeszcze czas. Bardzo was proszę.